Firma Multiserwis z Opolszczyzny poszukuje pracowników do pracy za granicą w Niemczech, Austrii, Belgii, Holandii, Szwecji i Norwegii. Poszukujemy cieśli szalunkowych, zbrojarzy, betoniarzy, monterów izolacji przemysłowych, monterów rusztowań, operatorów sprzętu. Osoby bez doświadczenia chętnie nauczymy nowego zawodu. Zadzwoń do nas siedemdziesiąt siedem czterdzieści zero dziewięć sto dziewięćdziesiąt trzy lub siedemdziesiąt siedem czterdzieści zero dziewięć sto dziewięćdziesiąt jeden i sprawdź nasze oferty pracy na stronie internetowej w w w kropka multiserwis kropka com kropka p l w zakładce Kariera.
Kejbych ja wiedział, kiedy ja umrę, to bych se zrobić dębowo trumna. A na tej trumnie dębowe wieko, co by wiedzieli synek z daleka. A na tym wieku zielony wieniec, co by wiedzieli, że był młodzieniec. A na tym wieńcu czerwoną wstążka, co by wiedzieli synek ze Śląska. A na tej wstążce spisane słowa, co by wiedzieli, co za osoba. A przy tej trumnie flaszka gorzoły, co by wiedzieli, że był wesoły.
Tak w jednej chwili wziął swą gitarę, trzasnął drzwi. Właśnie w tej chwili, kiedy zrozumiał, jak chce żyć. Od tamtej chwili w tym domu już nie mieszka nikt. W przydrożnej stacji przy pustym barze siedział sam. Z gitarą w dłoni jeszcze przez chwilę bluesa grał. Dokąd odjechał, tego do dzisiaj nie wie nikt. Dokąd odjechał, Tego do dzisiaj nie wie nikt. Wo, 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 ja, Gelender Blues. Jak galoty rzech potargał, żyć dziadków pełno miał ją, ojciec zaraz sprawił manto, ale dalej jeździć chciał ją. Wo, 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 ja, Gelender Blues. Wo, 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 ja, Gelender Blues. Jak galoty rzech potargał, żyć dziadków pełno miał ją, ojciec zaraz sprawił manto, ale dalej jeździć chciał ją. Wo, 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 ja, Gelender Blues. Wo, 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 ja, Gelender Blues.
Oj, to była dedykacja na pewno.
No na pewno.